Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Jeden z oglądających mój kanał poprosił mnie, czy jestem w stanie zrobić króliczka, w sumie zajączka wielkanocnego. Ja powiedziałem spokojnie, nie ma problemu i poprosił, już to chyba na dwie osoby łącznie, które prosiły mnie o jego wykonanie. Tak więc spełniam życzenia swoich widzów i zaraz wykonam zajączka wielkanocnego. Przeglądając wzory, jakie są do dyspozycji, szczerze mówiąc, wszystkie są mniej więcej podobne. Zajączek wielkanocny. I prawdopodobnie, aha, bo jeszcze dodać to w logomocji to ma być, tak. W logomocji może to nie zostało dodane. I wszyscy tutaj, może jeszcze dodam jeszcze rysunek. Rysunek. I tutaj wszyscy się skupiają na tym, że pewnie największym problemem dla moich oglądających jest to, że tak wszystkie króliczki mają okrągłe kształty. Ja wam pokażę, że króliczka można zrobić nawet nie robiąc okrągłych kształtów. I to będę chciał udowodnić. Osoby niedoświadczone warto, żeby sobie takiego króliczka najpierw zaprojektowały same na kartce, dopiero potem zrobiły. Ja jak będę go robił całkowicie z głowy, mam pewną wizję, jak ten króliczek ma wyglądać i go sobie przygotuję. Dobra, króliczek. W sumie zającek, zając jest wielkanocny. Zając, dobra. I zając będzie miał tak, dodam sobie procedurę złożoną, to będzie kwadrat. Kwadrat mi się przyda, powtórz. 4, NP100, PW90. Chyba nie będę robił na zmiennej, najwyżej potem przerobię tego zająca na zmienną, jeżeli to będziecie chcieli takie mieli życzenie. I teraz tak, co mamy? Zająca piszę oczywiście, tutaj zająca piszę kwadrat. Co dalej? Zając, wywołaj się. Mamy kwadrat. Zacznę może od zrobienia charakterystycznych tutaj uszek do tego zająca. Uszka mniej więcej w tym miejscu bym chciał zacząć robić. Czyli muszę doprowadzić do mojego żółwia P100, powiedzmy PW90 i powiedzmy to jest powiedzmy 1/5, niech będzie 1/5 tego tutaj, czyli NP20. Sprawdźmy, czy jesteśmy na miejscu. CS zając, ja to jest od razu do zająca dodam CS, będzie szybciej. Mogę nawet 30 chyba. 30 będzie kapkę lepiej. Obrócę 90. No i teraz zacznę wykonywać jego uszki. W zasadzie jego jedno łóżko w tym momencie. No to teraz tak. Powiedzmy, że NP 40, LW 90, NP powiedzmy 50, LW 90. Zobaczmy, jak to wygląda.
Może kapkę więcej. Tutaj powiedzmy 70. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No chyba spoko. Dobra, to teraz wydłużymy długie uszy, czyli damy pewnie odległość pewnie z NP100. LW 90. Odległość pomiędzy tym a tym dam z 30, może 30. NP 30. I jeśli tak, jeśli tutaj było, do góry było 30, tu było 30, tutaj 40, czyli 40 plus 40 i 100 to jest 102, 140. Tutaj się ruszam o 100, czyli będę się musiał ruszyć 100 odjąć 40 to jest 60, czyli pewnie NP30, LW90, NP60. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj szybkie obliczenia. Ja zawsze, no chyba nawet dobrze. SZ w idealnym jest miejscu. Dobra. I teraz tutaj PW90. Oczywiście mógłbym mniej więcej wyliczyć sobie teraz, ile tutaj jest. To nie jest specjalnie trudne, no bo to zaczynałem 30 odległości. Tutaj przesuwałem się chyba też 30 i łącznie przesuwałem się o 70. Czyli tak, tu jest stąd dotąd jest 70. Tutaj się przesuwałem 30, czyli to jest odległość 10. Czyli PW10 NP10 powinno wyjść dobrze. Zaraz możemy to sprawdzić. SZ. Jak widzicie, uszko mi wyszło. Mamy pierwsze uszko zajączka. Dobra, to teraz czas na... Ja to sobie wszystko wrzucę w jedno miejsce. Załóżmy, że odtąd się zaczynało się. Dobra. Odtąd zaczynało się lewe U. To sobie wkleję tutaj. Wrzucę NP30. To sobie na razie zająca wywalę. Dodam sobie lewe U. Lewe U. Sprawdzę, czy wszystko mi tu działa. I teraz, jak widzicie, wszystko działa poprawnie. Teraz muszę zrobić prawe ucho. Dobrze. Najprościej będzie tutaj przeteleportować się w tym miejscu, czyli dam po prostu NP100 i PW 180, czyli obrócę się o 180 stopni.
No dobra. Jak widzicie, tak zrobiłem. To teraz to naprawdę prawe ucho mogę przerobić z lewego ucha. Teraz jak to zrobię? Dodam sobie oczywiście prawe U. I teraz tak, do przodu 30, zamiast LW to będzie PW. Tutaj liczby będą te same, oczywiście będę podmieniał PW, PW, PW. Jeśli tu jest LW, to jest też PW. I tu jest LW odwrotnie. Sprawdźmy, czy działa prawe U. Prawe U. Oj, gdzieś tam się przy prawym U machnąłem. A nawias się pojawił. Tu powinno być PW. Jak widzicie, uszka naszego zajączka już działają. To co, zostały nam jeszcze oczki i jakieś wąski. Myślę, że może jakaś twarz. Dobra. Czyli co, oczki zrobimy mniej więcej na tej wysokości. Czyli teraz tak. Dodam sobie oczy. I co ja tutaj potrzebuję? Oczy sobie od razu wrzucę do zająca. Oczy. I w oczach co będzie? Będzie LW90, NP powiedzmy. A powiedzmy, że niech będzie tutaj się ustawi, czy jakieś 25. Stoję w tą stronę, czyli muszę w tą stronę się obrócić. PW90. Podnieść pisak. Następnie NP. Nie wiem, ze 20 myślę. Myślę 10 dam. NP10. Opuść pisak. Powtórz. 4. Czyli to zasadniczo ten kwadrat nasz. NP 25. 25? No nie będzie 25. 25, PW 90. No i w sumie tyle. Zobaczmy, jak mi wyszło jedno oko. No troszkę za bardzo tutaj. Za mało się odsunąłem w oczach. Odsunę się o 35 tutaj.
Oko jedno działa. To teraz tak. Tutaj mamy łącznie 10 i wielkość oczu jest 25, czyli 35. Tu byśmy zrobili to samo, czyli 2 razy 35 to jest 70, czyli odległość pomiędzy oczami powinna być 30. Czyli tak. NP 25 pod NP 30, opu. Przekopiowuję sobie tutaj oko i powinno być wszystko idealnie. Jak widzicie, oczki zajączka naszego wyszły. Dodam mu jeszcze jakąś minkę. Powiedzmy, że minka będzie na środku i minka będzie prostokątem. Minka. Minkę dodam do zajączka. I teraz tak, co zrobimy w mince? Po pierwsze muszę obrócić w lewo 90, podnieść pisak i się przemieścić. Przemieścić się mniej więcej tutaj. Myślę, że to będzie około 60, NP 60, opu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy w zającu nie mam CS? Mam CS w zającu. No to zając, czemu nie wyczyściłeś mi? Aha, bo ja wyczyściłeś mi, tylko za daleko poszedłeś. Dobra. Czyli widzę, że w mince dałem za dużo. Dam z 50. Nie wiem, po co cały czas wyczyszczę, czyszczę, skoro to ustawiłem. Dobrze, i teraz obracam sobie LW 90 na mojego żółwia i będę powtarzał dwa razy, jak prostokąt. Odległość między tym a tym było 30, czyli długi bok będzie 30. NP 30, LW 90, powiedzmy, że będzie NP 15, LW 90. Ok, mamy zajączka. To może jeszcze dorobimy gdzieś tutaj wąski w tym. Nosek i wąski. No to teraz tak. Powinniśmy się tutaj przemieścić. Proponuję, żebyśmy się damy nosek. Nosek zrobimy kółkiem. I przemieścić. Ile się minka przemieszczała? 30 się minka przemieszczała. Miała być w nosku. Czyli teraz tak. Podnieść NP 15, LW 90, NP 40, opu. Zobaczmy, jak to wygląda. Nie dodałem pewnie minki do zająca, stąd też nie widzę efektu. Nie, minkę dodałem. Noska nie dodałem. Nosek.
Troszkę za daleko, wydaje mi się, poszedłem. Nosku. Niech dajmy 30. Nie wiem, po co cały czas czyszczę, skoro to ustawiłem, ale już widzicie taki naturalny odruch. No i teraz kółko. Teraz tak, to był nosek. Oczywiście mógłbym użyć komendy koło, tak? Ale ja chcę wam pokazać, że można to zrobić w inny sposób również. Powtórz 360 NP 01 PW1. Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy, schowajmy żółwia. Nosek zrobił, tylko niekoniecznie w tym miejscu, co bym chciał. Czyli powinienem go troszkę przesunąć sobie w lewo i do góry. Czyli jednak zaczniemy od... Czyli jednak w nosku damy to te 35. Dam jeszcze. Skoro patrzył do góry, to dam w prawo 90. WS 5. I w lewo 90, żeby było tak samo. O, jak widzicie, udało mi się dość idealnie to zrobić. I teraz zostały przy nosku tylko jeszcze wąsy. Wasy, niech będą. Dodam do zająca wasy. Było miło, żebym pokazał swojego żółwia. On stoi w tym miejscu. Wasy wychodzą ze środka, muszą wychodzić. Czyli jeśli się nie mylę, to będzie PW90, NP 5, tak? PZ, znaczy SZ. Zobaczmy. Mniej więcej na środku noska będzie. Dobra. Ok. Pod PW90, NP5, OPU. No i teraz ustawmy żółwia skierowanego powiedzmy w lewą stronę. LW 180. No i teraz tak. Wąsy będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zrobimy 6. Powtórz. 6.
NP, powiedzmy, nie wiem, 15, PW, powiedzmy, nie wiem, 20. Spróbujmy, jak to będzie wyglądało. Ja to też dość intuicyjnie robię. A, znowu wyczyściłem to, po co ja to. NP. Nie ma, co tam? NP nie ma. A. NP5 tutaj powinno być, sorry. Dobrze, widzę, że coś nie w tą stronę mi skręca na pewno. No bo dałem PW, a nie LW. No za każdym razem powinien. NP15, WS15 i LW. Tak to powinno wyglądać. Dobra. To teraz zobaczmy, jak to zajączek. O, i jak widzicie, udało mi się zrobić wąski. Może troszkę krótkie, ale działają. Troszkę zaraz zrobimy je dłuższe. Dajmy, powiedzmy, 30 i dajmy, powtórz, skoro tutaj wyszło tak, to dajmy może 12 razy. O 2 za dużo, czyli 10. Ok, jak widzicie, wąsy wyszły. Mam nadzieję, że praca nad zajączkiem Wam się podobała. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś prośby do mnie odnośnie logomocji, to zachęcam do pisania. Myślę, że w miarę możliwości będę je w miarę szybko spełniał. Dzięki serdecznie za oglądanie. Troszkę było chaotycznie, ale ja nie do końca jeszcze miałem wizję tego zajączka, więc też musiałem sobie to na bieżąco rozważałem. Mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się zajączek podoba. Oczywiście mój ulubiony komunikat, nie chcę tego komunikatu jak zwykle, ale się zawsze mi pojawia. Życzę Wam miłego dnia, zapraszam do subskrybowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, wesołych świąt, do usłyszenia.